W Green Canoe Wnętrza porozmawiamy dziś o złych decyzjach wnętrzarskich, o błędach. Wiem, że to rzadkość na tym kanale, ale myślę, że to będzie dość istotny odcinek, bo być może ktoś z naszych widzów dzięki niemu będzie mógł podjąć bardziej przemyślane decyzje. Witajcie na pokładzie, zaczynamy. Bardzo rzadko, tak jak mówiłam w zapowiedzi, mamy takie odcinki, błędy wnętrzarskie, złe decyzje wnętrzarskie. Wiecie doskonale, że my tu wolimy się skupiać na pozytywach, na pięknych rzeczach, na estetyce, na super rozwiązaniach, ale pomyślałam sobie, że istnieją rzeczywiście takie decyzje i takie ruchy, które robimy, zwłaszcza jak kupujemy mieszkanie, urządzamy je pierwszy raz, ale nawet nie pierwszy, które później uniemożliwiają nam na takie bardzo radosne i swobodne również korzystanie z tego mieszkania, a mogą również powodować, że się po prostu tak najzwyczajniej w świecie po ludzku wkurzamy, mieszkając w danym miejscu. I dziś chciałabym o tych różnych decyzjach poopowiadać, właśnie w, może nie w ramach przestrogi, ale raczej takiego tematu, nad którym może pochylmy się wszyscy i od razu mam też prośbę do naszych widzów. Napiszcie, moi mili, czy Wam się zdarzyło podjąć jakieś złe decyzje, jeżeli chodzi o Wasze wnętrza, czy coś wybraliście, coś takiego zrobiliście, na co jesteście źli na siebie i właśnie ileś tam lat musicie z tym wyborem żyć. Czekam na te Wasze opowieści w komentarzach pod spodem. Ja zacznę od punktu pierwszego, który uważam, że jest bardzo, bardzo ważny i naprawdę może spowodować, że nie będziemy mogli swobodnie korzystać ze swojego wnętrza, a mianowicie jest to punkt mówiący o tym, by nie kupować mebli, na które nas nie stać, tak najzwyczajniej w świecie. I żebyście mnie dobrze zrozumieli, nie mam na myśli tu takiego decydowania, że sięgam po coś najbardziej jakościowego, na co mnie stać w danym momencie, tylko mam na myśli taką sytuację, że kupujemy rzeczy na przykład na jakiś ogromny kredyt, albo no po prostu takie, na które fizycznie nas nie stać i później patrząc na te rzeczy, po pierwsze nie korzystamy z nich, tak po prostu po ludzku, boimy się z nich korzystać, albo szkoda nam usiąść na danym meblu, wykorzystywać dany, dany mebel. Wiecie, to trochę jak w muzeum czasami ludzie się potrafią zachowywać, którzy dokonali takich wyborów. No i atmosfera w domu przez to też również jest napięta, no bo inaczej się żyje w mieszkaniu, w domu, w którym swobodnie korzystamy sobie ze wszystkich mebli, które się tam znajdują, z kanap, z foteli, z tkanin, no po prostu ze wszystkiego, co tam mamy, a inaczej no, czujemy się we wnętrzach, gdzie są karteczki nie dotykaj, uważaj, nie szuraj. Ja się teraz tak trochę śmieję, ale myślę, że wiecie, o co mi chodzi. W dawnych czasach jeszcze za komuny śmieszne były takie różne obrazki, wersalki, która była owinięta folią, albo no nie wiem, w autach też tak było, tak, że była jakaś folia położona, albo właśnie na stole szkło czy cerata, wiecie, żeby się nie zniszczyło, bo tak naprawdę nie było tych mebli dostępnych i jak się cokolwiek udało dorwać, no to bardzo wszyscy o to dbali. I trochę śmiechem, żartem my dziś na te obrazki patrzymy, ale jeżeli uważacie, że nie ma już y, takich sytuacji, to się mylicie, bo nadal niestety one y, występują. Być może nie w postaci folii, ale właśnie niekorzystania wręcz w ogóle z danego mebla, który zamiast być użytkową, mieć funkcję, pełni funkcję sterczącą, że tak to nazwę, czyli nie można po prostu z niego korzystać. W mojej opinii to jest bardzo duży błąd y, i mm, kupowanie czegoś, na co nas nie stać, niekorzystanie z tych rzeczy, robienie z domu, z mieszkania muzeum, a nie super przyjaznej przestrzeni do życia i do mieszkania, no jest w mojej opinii bardzo dużym błędem. Drugi punkt nie wiąże się z tym pierwszym, ale myślę, że też jest bardzo istotny i też jest często zauważalny, to kupowanie farb i malowanie od razu całej ściany daną tam jakąś farbą, którą w sklepie sobie zobaczyliśmy, bez próbowania wcześniejszego w postaci, nie wiem, jakichś większych kwadratów yy, i popatrzenia, jak się dany konkretny kolor yy, zachowuje rano, po południu, wieczorem, przy danym oświetleniu, tak żeby po prostu zobaczyć, że nam rzeczywiście jest z nim dobrze. Często jest tak, że jesteśmy w jakimś sklepie meblowym, wnętrzarskim, tam gdzie w ogóle też są farby, no i widzimy na próbnikach jakiś tam powiedzmy błękit albo szarość i tam wygląda to świetnie. Nie zauważamy, że, naprzeciw, że naprzeciwko są bardzo duże okna wpuszczające cały czas światło dzienne. Albo nie zauważamy, że na górze jest oświetlenie e, imitujące ciepłe oświetlenie żarówkowe, czyli e, gdzieś o wartości trzy tysiące, e, trzy tysiące dwa i pół, czyli taka ciepła, wiecie, temperatura, gdzie na przykład nasz beż wtedy wygląda bardzo mm, przytulnie. E, ja się śmieję, że to są przytulne beże. A w naszych wnętrzach już tak nie będzie na przykład, bo my mieszkamy na parterze, mamy za oknem dość dużo zieleni, która również nam wprowadzi kolor do danego wnętrza i dlatego warto, zanim się pomaluje całe mieszkanie jakąś farbą kupioną tak o po prostu w sklepie, jednak poprosić o próbki, porobić sobie próbne kwadraty na ścianach i dopiero wtedy podjąć tą decyzję, że tak, to jest ten kolor, albo nie, absolutnie nie, pomyliłam się. Wydaje mi się, że ten trud jest warty tego, żeby go wykonać, po to, żeby później mieszkać sobie i patrzeć na ściany, które naprawdę nam się podobają. A skoro mamy już jedną dużą powierzchnię pomalowaną i kolor, który nam odpowiada, to może skupmy się też na tym, co jest na dole. Bo trzecim błędem, takim częstym naprawdę, który ja widzę i o którym słucham, bo Wy mi piszecie o tym albo nie wiem, też opowiadają mi różne osoby, że Decydując się na jakieś konkretne wybory wnętrzarskie, myśląc właśnie o podłogach, ulegają namowom mamy, teściowej, męża, brata, szwagierki, kogo tamkolwiek, kto na przykład się trochę wnętrzarstwem interesuje i wybierają podłogę, godzą się na podłogę, która nie do końca im odpowiada. Czyli na przykład ktoś, kto nie przepada za ciemnymi podłogami, ulega namowom i montuje sobie, daje sobie zamontować podłogę, która jest bardzo ciemnym brązem. Albo gdzieś właśnie w takich, no wręcz chyba nowych jakichś odcieniach, w ogóle w ciemnym kolorze. Wiecie, co się później dzieje? Później ta osoba mieszka przez bardzo długi okres czasu, bo zazwyczaj na podłogi to jest y, bardzo rzadko wymieniany element, jeśli chodzi o wnętrza, bo jest to po pierwsze kosztowne, y, po drugie czasochłonne, y, energochłonne, no generalnie nie jest to rzecz, po którą my chętnie sięgamy, jeśli chodzi o metamorfozy. Y, Osoba, która się zgodziła, nie była asertywna, nie zastanowiła się nad tym, jak ona wytrzyma z tym danym kolorem, ale też nie wyobraziła sobie, jak taka ilość ciemnej barwy będzie wyglądała na dużej przestrzeni. Żyje i patrzy na tą podłogę i po prostu najzwyczajniej w świecie źle się czuje we własnym wnętrzu, przeklinając w duchu siebie za to, że nie potrafiła powiedzieć właśnie asertywnie, że chyba nie do końca ten wybór ją przekonuje. Więc jeżeli macie wokół siebie osoby, które z dobrego serca często po prostu coś Wam podpowiadają albo próbują, nie wiem, namówić Was na jakieś rozwiązanie, bo jest na przykład bardziej funkcjonalne albo według tej osoby będzie po prostu lepszym rozwiązaniem dla naszego domu, to warto się zastanowić przed podjęciem takiej ostatecznej decyzji, czy rzeczywiście jest to zgodne z tym, co Wam się podoba, z tym, jakie Wy macie pragnienia lub wyobrażenia o własnej, idealnej, bardzo przyjaznej przestrzeni. Znam wiele takich pomieszczeń, gdzie podłogi są nie takie, jak być powinny, no i niestety rodziny, które tam mieszkają, patrzą na te podłogi całymi długimi latami. Z podłogi znowu sobie wrócimy na ścianę, ale nie tylko, bo mowa będzie o najtańszych kablach i generalnie elektryce, tak to ogólnie nazwiemy. I to, co ja nie raz, nie dwa widziałam właśnie, co się dzieje z takimi kablami, które były kupowane w bardzo dziwnych źródłach, były bardzo, bardzo, ale to bardzo podejrzanie tanie, co się z nimi dzieje po jakimś czasie i co one z siebie potrafią uwalniać, na przykład w przepięknym wnętrzu, super pięknym wnętrzu, pięknie zrobionym, klasycznym jakimś z listwami i nagle pomiędzy tymi listwami wychodzą tłuste, pionowe, poziome kreski i są to właśnie te kable. Widziałam już kilka takich realizacji właśnie. Tu jest taka uwaga, że warto przypilnować, myślę, jeżeli nie robicie tego samodzielnie, nie macie nad tym baczenia, przypilnować wykonawców i zainteresować się, skąd jest brana Elektryka, tak to po prostu powiem w cudzysłowie. Skąd są kable? Jakie gniazdka będą, jakie w ogóle te rozwiązania, bo wbrew pozorom kucie później tego wszystkiego, wyjmowanie i robienie znowu wszystkiego od początku, uwierzcie mi, że to jest po prostu no bardzo, ale to bardzo no niefajne tak naprawdę. Zabiera bardzo dużo pieniędzy, zabiera bardzo dużo czasu, nie pozwala nam się cieszyć z tego mieszkania. Próby zamalowania takich różnych tłustych, yy, dziwnych rzeczy, które wchodzą w tą ścianę, od razu Wam z góry powiem, że to jest bez sensu. Lepiej naprawdę to skuć i od nowa te kable położyć, jeżeli macie taką sytuację. Oszczędzanie na takich rzeczach, właśnie jak, jak kable, o których mówiłam, na takich rzeczach bardzo funkcjonalnych w naszych przestrzeniach nigdy się nie opłaca tak naprawdę. Jest odcinek chyba na kanale, w którym ja opowiadałam, na czym nie warto oszczędzać, myśląc w ogóle o przestrzeni domowej. Podlinkujemy Wam go pod spodem. Ale ten punkt myślę, że jest bardzo, bardzo ważny i naprawdę w niektórych przypadkach nie opłaca się oszczędzać. Kolejny punkt jest mocno związany z tym poprzednim, czyli z tymi naszymi kablami, bo mam na myśli oświetlenie i to zarówno źle dobrane punkty oświetleniowe, nieprzemyślane w ogóle, jeśli chodzi o nasze wnętrze, jak również źle dobrane, ja to nazywam okoliczności, czyli na przykład abażury, nie wiem, jakieś podstawy, czyli te wszystkie elementy, które nam czynią całość jedną spójną koncepcją, jeżeli oczywiście taka koncepcja będzie. Bardzo często niestety kupujemy mieszkania, w ogóle się nie zastanawiamy, czy na przykład właśnie stół będzie stał w tym miejscu, nad którym jest nasze oświetlenie główne. Albo na przykład jeśli kupujemy mieszkania używane i tam były te strefy funkcjonalne już przygotowane, nie myślimy o tym, że my będziemy mieli inaczej, że warto by było jednak na etapie remontu na przykład przenieść te punkty świetlne w inne miejsce. To samo, słuchajcie, z abażurami. Jeżeli mamy lampę stołową gdzieś przy komodzie, która jest w takim miejscu, które ma nam dać światło, po prostu ma nam oświetlić taki, nie wiem, jakiś powiedzmy zacieniony kącik, to nie dawajmy tam abażuru, który będzie pięknie, owszem, kolorowy, w aksamicie, w jakieś fajne wzory, ale w ogóle nie będzie przepuszczalny. Tam raczej sprawdzą się lepiej abażury białe, ekri, przepuszczające światło, żebyśmy nie zamykali tego oświetlenia w środku, gdzie tylko słup nam się świetlny zrobi góra-dół. No generalnie myśląc w ogóle o zasadności danego typu oświetlenia w naszym wnętrzu, trzeba naprawdę mocno usiąść i sobie rozrysować, gdzie co będzie, gdzie będzie stół, gdzie będziemy czytali, jeżeli mamy fotel, nie wiem, pełniący taką funkcję fotela bibliotecznego, gdzie będziemy oglądali telewizję, czy też, no nie wiem, na projektorze, gdzie będzie zwisał się nasz ekran, czy warto coś, jakieś małe oświetlenie po bokach dać. To są bardzo ważne decyzje, które powinny być podjęte już na etapie planowania. W momencie, kiedy ich nie podejmiemy, no to może Właściwie nawet nie może, ale bywa różnie. I znam takie przypadki, że właśnie są później remonty już w trakcie mieszkania, przekuwanie, przeciąganie tych kabli, robienie nowych punktów świetlnych. Myślę, że lepiej tego uniknąć i po prostu na samym początku dobrze się zastanowić nad tym tematem. Kolejny punkt to jest punkt, który się bardzo często pojawia na Green Canoe w ostatnich miesiącach, też o, o nim mówiłam i wiem, że jest dla Was bardzo ważny, a polega na tym, by nie gromadzić rzeczy, które naprawdę nie są nam potrzebne. My trochę mamy gdzieś z tyłu głowy, że te przydasie, że tak to nazwę sobie w cudzysłowie, że te przydasie są ważne i że warto się zabezpieczyć na, no właśnie na co? Dlaczego mamy mieć siedem durszlaków, dziesięć garnków, jeżeli na przykład nie mamy rodziny siedmioosobowej? Ja tak sobie teraz żartuję, ale mm, prawda jest taka, że ta zbyt duża ilość rzeczy robi więcej złego niż dobrego i naprawdę energetycznie przede wszystkim bardzo, ale to bardzo zaburza nam y, przestrzeń, w której żyjemy. Pomijając fakt, że nie mamy miejsca na nic innego, pomijając fakt, że nie mamy tej przestrzeni dla siebie, że siedząc we własnym wnętrzu czujemy się bardzo często w takim zatłoczonym, przytłoczeni po prostu, tak? I jacyś tacy bez sił, nie wiem, mamy wrażenie, że wręcz myśli nie możemy skupić, to tak naprawdę ta ilość rzeczy jeszcze dodatkowo będzie na nas działała bardzo źle psychicznie. Nie będę się nad tym tematem tutaj rozwijać bardziej. Macie na ten temat odcinki na naszym kanale, pod spodem je również zalinkuję. Postaramy się tutaj jeszcze też wrzucić Wam na górze link. Myślę, że to jest bardzo ważny punkt i że warto się nad nim pochylić. A ten ostatni, o którym dziś będę chciała opowiedzieć, to jest punkt tak naprawdę dotyczący słuchania siebie, stania przy sobie i błąd, o którym chcę mówić, ta zła decyzja, o której chcę mówić, to jest realizowanie czyichś marzeń, czyjejś wizji naszego wnętrza, a nie swoich. Jeżeli czujecie, że chcecie mieć vintage'owe rzeczy w domu, po prostu stare meble, jakieś fajne, nie wiem, grafiki, które Wam w duszy grają, albo w drugą stronę, jeżeli czujecie, że chcecie mieć laboratoryjne wnętrze, bo Wam jest dobrze w takim wnętrzu, a wszyscy inni dookoła mówią, że nie, no tak nie powinno to wnętrze wyglądać, wiesz, dziwne to Wasze wnętrze, bo takie i siakie, to gwarantuję Wam, że w momencie, kiedy nie będziecie wierni swoim wyborom i temu, co Wam Wasza intuicja podpowiada, nie będziecie w takim wnętrzu czuli się szczęśliwie, realizując te czyjeś właśnie wytyczne, a nie własne. I o tym też mówię bardzo często na Green Canoe. Namawiam Was bardzo często, żebyście żyli tak, jak Wam pasuje, naprawdę, choćby to było najbardziej niemodne wnętrze świata według jakichś tam osób, ale czuli się w tym wnętrzu najbardziej szczęśliwi na świecie. Ja z własnych doświadczeń i różnych wizyt też u różnych ludzi i znajomych, ale też, też niekoniecznie, widzę, że tam, gdzie jest wnętrze tworzone wedle gustu i potrzeb właścicieli, tam ludzie są szczęśliwi. I ten błąd ostatni na koniec zostawiłam ten błąd, który jest często popełniany, ale myślę, że tak naprawdę w skali czasu on ma chyba największe negatywne skutki tak naprawdę, no bo nikt z nas nie chciałby żyć we wnętrzu, którego nie lubimy, w którym się czujemy po prostu totalnie nie na miejscu. No i tak po ludzku nie czujemy się szczęśliwi. Ja Wam z całego serca życzę, żeby nikt z Was żadnego z tych punktów nie znalazł na swojej liście, nigdy. Jeżeli jakiś macie, w ogóle napiszcie, bardzo Was proszę, napiszcie, czy kiedykolwiek zdarzyło Wam się złe decyzje podjąć, z którymi się na przykład właśnie borykacie do dziś, albo z którymi Wam się udało w jakiś sposób sobie poradzić. Ja zawsze czekam na te Wasze opowieści. Dziś życzę Wam, żeby nikogo z Was ten punkt nie dotyczył. Jeżeli jesteście na etapie planowania swojego mieszkania, domu, jakichś właśnie takich decyzji wnętrzarskich, to mam nadzieję, że ten odcinek pomoże Wam po prostu w podjęciu tylko dobrych decyzji, które będą Was później w skali czasu uszczęśliwiały. Za dziś bardzo, bardzo dziękuję. Poproszę oczywiście o kciuki w górę. To jest dla nas bardzo ważne, dla naszego kanału i o komentarz koniecznie. To nam pozwala po prostu też YouTube'owo ten kanał rozwijać. Będę się już żegnała, ale nie na długo, wiecie, że my tradycyjnie widzimy się dosłownie za kilka dni. Bardzo dziękuję za dziś. Do usłyszenia.